Z pewnością wciąż wielu widzów jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony doskonale pamięta Łukasza Samborskiego, charakterystycznego uczestnika, który nieco naiwnie próbował wyczytać swoją przyszłość u wróżki, mając nadzieję, że ta pomoże mu zdobyć serce młodziutkiej i niezwykle atrakcyjnej rolniczki Wiktorii Żmudy-Trzebiatowskiej. Jego pewność siebie granicząca momentami z arogancją, w połączeniu z nietuzinkowym zachowaniem sprawiła, że zapadł w pamięć widzów. Choć wydawał się przekonany, że właśnie on zostanie wybrany, rzeczywistość boleśnie zweryfikowała jego oczekiwania, odpadł jako pierwszy, wyprzedzony przez rywali, którzy wzbudzili większe zaufanie i zainteresowanie rolniczki. Kiedy ogłoszono, że to właśnie Wiktoria będzie jedną z bohaterek najnowszej, jedenastej już odsłony popularnego programu dla rolników szukających drugiej połówki, wielu widzów było przekonanych, że dziewczyna nie będzie miała żadnego problemu ze znalezieniem miłości. Jej naturalna uroda, młodzieńczy wdzięk, a także szczera i nieco nieśmiała osobowość przyciągnęły rekordową liczbę listów od potencjalnych kandydatów. Spośród wszystkich uczestniczek tej edycji to właśnie ona cieszyła się największym zainteresowaniem mężczyzn, co tylko potwierdzało jej wyjątkowość. Trójka wybrańców, których zaprosiła na swoje gospodarstwo, zapowiadała się naprawdę obiecująco. Wśród nich był właśnie wspomniany wcześniej Łukasz, który od samego początku wyróżniał się na tle innych uczestników swoim nietuzinkowym podejściem. Jednak historia Wiktorii w programie nie potoczyła się tak, jak tego oczekiwała. Finalnie wybrała Adama, który początkowo wydawał się opiekuńczy i zaangażowany, ale z biegiem czasu okazało się, że nie był z nią do końca szczery. To rozczarowanie sprawiło, że finał programu nie należał dla niej do najradośniejszych momentów, a zamiast wyczekiwanej radości i miłosnego spełnienia, pojawił się cień smutku i rozczarowania. Co ciekawe, mimo iż Łukasz nie zdobył serca Wiktorii, jego losy po zakończeniu przygody w programie nadal budzą zainteresowanie fanów formatu. Ostatnie informacje sugerują, że jego życie uczuciowe nabrało nowego tempa. Wszystko wskazuje na to, że nawiązał on kontakt z inną dobrze znaną widzom uczestniczką, Nikolą, która brała udział w dziesiątej edycji Rolnika. Jej historia również nie zakończyła się happy endem. Związek z Darkiem, rolnikiem, który początkowo wydawał się ideałem, okazał się bolesnym rozczarowaniem. Nikola ostatecznie zakończyła swoją przygodę z programem ze złamanym sercem, co mocno poruszyło widzów i zjednało jej wielu fanów. Po zakończeniu programu Nikola postanowiła skupić się na swojej pasji i rozwijać karierę muzyczną, z którą od dawna wiązała nadzieję. Dziś coraz częściej można usłyszeć jej utwory, a ostatni teledysk, w którym wystąpiła, wzbudził niemałe zainteresowanie, głównie za sprawą partnerującego jej na ekranie Łukasza.
Para wcieliła się tam w rolę zakochanych, tworząc bardzo przekonujący i romantyczny duet, który przyciągnął uwagę internautów i fanów programu. Ich wspólne sceny, pełne czułych gestów, wymownych spojrzeń i subtelnych uśmiechów, sprawiły, że w mediach społecznościowych aż zaroiło się od spekulacji na temat ich relacji. Widzowie i komentujący nie kryją zachwytu, podkreślając, że razem wyglądają zjawiskowo. Wiele osób zaczęło zastanawiać się, czy to tylko przelotna współpraca artystyczna, czy może zalążek czegoś poważniejszego. Choć żadne z nich oficjalnie nie potwierdziło związku, chemia widoczna na ekranie zdaje się mówić więcej niż jakiekolwiek słowa. Dla Łukasza, który odpadł z programu jako pierwszy, taka zmiana scenariusza może być prawdziwym zwrotem losu, a dla Nikoli, która jeszcze niedawno cierpiała po nieudanej relacji, może to być początek nowego, bardziej obiecującego rozdziału. Nie sposób nie zauważyć, że media społecznościowe już huczą od plotek i komentarzy, a fani obu uczestników z niecierpliwością czekają na kolejne wieści. Czy historia, która zaczęła się przed kamerami, znajdzie swoją kontynuację także poza nimi? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, jeśli między Nikolą a Łukaszem rzeczywiście iskrzy, to warto przyjrzeć się ich relacji uważniej.